Nadzieja. I ważne było też, że, że, że ta nadzieja jest pewna ze względu na nadzieję na osiągnięcie wiecznej szczęśliwości, ze względu na tego, kto nam obiecał, czyli osobę Pana, Pana Jezusa, i ze względu na, na moc zasługi Pana Jezusa nadzieja jest umiejscowiona w ufności Panu Bogu, że Pan Bóg jest dobry.
dwudziesty piąty listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Słuchamy księdza Michała Woźnickiego, do którego pielgrzymowałam po profanacji Eucharystii w Karmelu Krwi Chrystusa w Dachau.
Pan Bóg jest dobry. No to dzisiaj dalej.
Dzisiaj mamy jedenastą rocznicę kanonizacji świętej Kreszencji Hess,
Osiągnienie dóbr obiecanych nam przez Chrystusa Pana możemy się spodziewać tylko w ten czas, jeśli zachowujemy przykazania Boże, a przynajmniej jeżeli przestąpiwszy je, czyli brukam, nie sprzeciwiam się, złamałem, zgrzeszyłem, przestąpiwszy je szczerą okazujemy skruchę, czyli żal.
sto dwudziestą sto dziesiątą rocznicę urodzin Rudolfa Hess, który się nawrócił w Wadowicach, błagając naród polski o przebaczenie dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Tego dnia w Rzymie ukazała się Matka Boska, która zapowiedziała swoje, swoje przyjście dwunastego kwietnia
Proszę zobaczyć od razu.
w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w rodzinie Sinapi.
Osiągnięcie dóbr obiecanych nam przez Chrystusa Pana możemy się spodziewać tylko w ten czas, jeśli zachowujemy przykazania Boże.
Tu mamy niezwykłego kapłana. Jutro, dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie
Przykazania Boże, ile ich znamy? Dziesięć. Trzy dotyczą Pana Boga, siedem człowieka.
czterdziesta trzecia rocznica jego śmierci w katedrze
A jeżeli nie zachowaliśmy przykazania Bożego, to kiedy?
w Kościele Mariackim w Gdańsku. Przy pomniku dwóch tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu dziewięciu kapłanów
To kiedy? W jakiej sytuacji? Okazujemy skruchę, a słowo skrucha znaczy żal, odnosi się do żalu i, i powinien mieć y, właściwość doskonałego, czyli ze względu nie na spodziewaną się nagrodę, nie na obawę przed karą wieczną, tylko ze względu li tylko na, o, na Pana Boga, na miłość Pana Boga, że Bóg jest miłością, w związku z czym z miłości do Boga.
zamęczonych tylko podczas drugiej wojny światowej. Przy tym pomniku zamykanie kościoła zaczął rabin Gądecki dwudziestego dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, żegnając tego, co z gwiazdką owsiaka do nieba poleciał
Do Boga. I teraz proszę od razu z, w takiej sytuacji dorosły człowiek Pan jest.
trzynastego stycznia
Zdradzić żonę to jest grzech?
dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Jest grzech. A mieć, jak zdradziłem żonę, rozwieść się i mieć inną kobietę, to jest grzech?
Ksiądz Michał Woźnicki, obrońca mszy świętej w kościele przy ulicy Wronieckiej w byłym klasztorze
Jest grzech. Jeżeli jest czyniony z pełną wolnością i z pełną świadomością, to jaki to jest grzech?
Dominikanek, jest salezjaninem.
Ciężki, śmiertelny. Gdybym w takim grzechu umarł, nie żałując, jak wiara katolicka mówi, co człowiek, jak, bo ja mikrofon tu podpięty, jak pan odpowiada, to żeby mieć świadomość też, żeby ta odpowiedź się nagrała.
Urodził się dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w Ostrowie Wielkopolskim. Tego samego dnia urodził się obecny burmistrz Hamburga, Tschentscher,
Aha, pan też ma, to dobrze, bo nie widziałem, żeby, żeby było słychać.
który zbrodniczo wszystkich każe wyszczepiać. Od dzisiaj są,
Jeżeli popełniłem grzech, którego materia przynależy do poważnej materii, w przypadku jest, że złamany jest przykazanie Boże, nie cudzołóż, szóste, dziewiąte będzie też.
jest segregacja sanitarna. Przestępca zaczął swoją, grać swoją rolę razem z tak zwanym Stefanem, którego ustalono biskupem, żeby zamknął kościół.
I uczyniłem to z pełną wolnością, z pełną Świadomością.
Wszystko się zaczęło od pobytu Franciszka tutaj w Hamburgu dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku,
I trwam w tym. To ma to znamiona grzechu śmiertelnego. To proszę mi wytłumaczyć, jak jest w sytuacji, w której nie mam tu tekstu, ale gdyby, bo zresztą chyba dobrze, że, że nie mam, bo nie wiem, czy by to się, że tak powiem, żebym się tu nie podpaliło, nie podpaliło pomieszczenie.
gdy mówił w kościele świętego Józefa o męczennikach z Lübeck.
Gdyby mieć w rękach Amoris Custodes, to jest dokument yy, yy, Amoris Laetitia, tak, Traditionis Custodes, Amoris Laetitia.
Nasz święty księży Józefie Zatorze Przytocki, do którego parafii należałam Serca Jezusa w Gdańsku, wstawiaj się za nami.
Czy to jest dokument posynodalny, adhortacja posynodalna Bergoglia, tak ładnie będę mówić,
Wstawiaj się za nami.
po synodzie w sprawie rodziny. I nie, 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 no, nie pamiętam, nie mam tutaj zdania, żeby zacytować, ale jak czyniłem tą lekturę i jako kapłan ją czytałem, to jest lat temu, dwa tysiące chyba piętnastym roku jest Amoris Laetitia wydany.
Prawda. Kto szuka Boga, szuka prawdy. Jezu, ufam Tobie. pięćset dwadzieścia siedem lat trwał ten program.
Myślę, że tak, że no, trzynasty zostaje Bergoglio tym, kim zostaje i, i jest tam rok czy dwa później ten synod i później adhortacja, tak, adhortacja.
pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów przetransportowano do Dachau trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
I tam jest zdanie takie w znaczeniu, że jeżeli by się w kościele znalazł człowiek, który coś z tych grzechów ma, to znaczy jest cudzołożnikiem, żyje z inną kobietą, która nie jest jego żoną, jest w kościele i słucha kazania.
pięćset dwudziestu siedmiu katolickich Żydów zamordowano w Oświęcimiu razem ze świętą Edytą Stein. Tego dnia w Dachau w bloku kapłanów mamy
Oczywiście, że to jest innymi zdaniami napisane, ale ja to przekładam na język, jak kapłan to czyta, jak ma ten dokument zastosować.
świadectwo cudownego medalika. Dachau, gdzie trzynastego grudnia przywieziono,
I słucha kazania. To tam jest powiedziane, że w tej sytuacji, w której się znalazł, czyli jako cudzołożnik, nie może się, jest określenie czuć, poczuć, urażony.
w czterdziestym roku przywieziono pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów. Tutaj mamy niezwykłego kapłana, salezjanina, błogosławionego księdza Michała Woźniaka z Pędzic, z kościoła świętego Piotra i Pawła.
To co to jest? Jeżeli przyszedł, nie że, że, że jeden raz cudzołożył, tylko wziął sobie swoją żonę, o, o, porzucił, odszedł od niej, oddalił, wziął sobie inną kobietę i teraz jest z tą inną kobietą, słucha tego, co ksiądz mówi, a ksiądz mówi na Wielkanoc, na Boże Narodzenie wracaj do żony.
Został zamęczony w Dachau szesnastego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Jezu, ufam Tobie. Księże błogosławiony
Jak to?
Michale Woźniaku, wstaw się za naszym kapłanem
Nie, nie może się poczuć urażony. Poczuć urażony.
Michałem Woźnickim.
Od razu słyszymy, że to nie jest katolicka
Jezu, ufam Tobie.